Cześć, witam serdecznie w sto dziewięćdziesiątym ósmym odcinku mojej serii z polskimi płytami winylowymi. Przed nami kolejna winylowa dyskografia zespołu, z którym luźno, mogę powiedzieć luźno, e, współpracuję od czasu do czasu. Wracamy do mojego rodzinnego Krakowa. O Skaldach już było. E, natomiast bohaterem tego odcinka jest zespół Wawele. Początek tej grupy to rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty szósty i wtedy był całkiem inny skład. Eee, czyli notabene można byłoby powiedzieć, że ta grupa jest raptem tylko rok młodsza od wspomnianych Skaldów. Natomiast e, wszystko zmieniło się za sprawą, kiedy to w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku na czele Waweli jako lider stanął mój przyjaciel, mogę tak powiedzieć, Jan Wojdak. E, z okresu tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt jeden nie zachowały się żadne nagrania, a szkoda. Natomiast Jan Wojdak e, wcześniej współpracował z takimi zespołami jak Duchy czy Wawelskie Smoki. Generalnie rzecz biorąc, stanął na czele Waweli jako lider, kompozytor, wokalista, gitarzysta. Na czele Waweli stanął w roku siedemdziesiątym pierwszym i rzeczywiście ich kariera nabrała rozpędu. Dlatego, że <clears throat> pojawili się w studiu radiowej Trójki, gdzie nagrywali swoje pierwsze utwory. Musiałem w tym miejscu zrobić cięcie, za co przepraszam. Mówiliśmy oczywiście o zespole Wawele. Jan Wojdak, kiedy stanął w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku na czele tego zespołu, ich kariera oczywiście ruszyła do przodu. Obrali styl muzyczny country. Country, przynajmniej w niektórych utworach, natomiast zawsze mówię, że Janek jest świetnym melodykiem i, i mnie osobiście najbardziej odpowiadają ballady w wykonaniu zespołu Wawele.
Jak to się stało, że poznałem lidera zespołu Wawele, to może pokrótce opowiem. Był rok dwa tysiące dziewiąty, kiedy... Dziesiąty, przepraszam, kiedy y, ja z kolei ze swoim zespołem Kokon Band, y, grupa już nie istnieje od x lat, y, wygraliśmy taki, y, to się nazywało Małopolski Przegląd Osób Niepełnosprawnych. Tam był, tam był, były różne osoby z tak zwanych S D S-ów, czyli Środowiskowych Domów Samopomocy, i tam prezentowali swoje umiejętności. Myśmy de facto jako zespół cztery razy ten, ten, ten małopolski konkurs cztery razy żeśmy wygrali. Na jednym, <clears throat> na jednym właśnie w tym, w tym przeglądzie Jan Wojdak pojawił się jako muzyk zaproszony, dał tam taki mały recital, a że w zespole moim już się zaczęło psuć, ze względu na to, że ja chciałem grać własne utwory, pisałem teksty, natomiast no, chłopaki, koledzy nie kwapili się, żeby skomponować do tego jakąś muzykę. No i powstał, powstał problem. I kiedy Janek został zaproszony na ten, na ten małopolski przegląd po tym, po naszych koncertach, zaczęliśmy rozmawiać i mimo tego, że zespół był z Rabki, ja jestem rodowitym krakowianinem, ale wtedy mieszkałem, akurat była taka sytuacja, że mieszkałem w Nowym Targu, więc blisko. I kwestia, kwestia była taka, że no, nasze plany takie zaczęły się konkretyzować i e, zaczęło się od tego w ogóle, że znalazłem w internecie numer do e, menadżerki Janka. Notabene ta menadżerka okazała się być e, córką Janka i powiedziałem po prostu, że mam płyty winylowe zespołu Wawele i chciałem się po prostu spotkać w celu zdobycia autografów. Na co pani Katarzyna, za co jej bardzo dziękuję, mówi, to ja dam od razu bezpośrednio numer do taty. No i zadzwoniłem do Janka. Był drugiego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku.
I tak jak bywam w Polsce, to zawsze bardzo chętnie spotykamy się, rozmawiamy właśnie na różne tematy muzyczne, plany i tak dalej. Ostatni raz widzieliśmy się ósmego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i później jeszcze raz króciutko w dwudziestym trzecim roku. Także mówię, ja tak do Polski to co rok raczej staram się jeździć. Natomiast mm, sytuacja jest taka, że utrzymujemy kontakt do dzisiaj. Ten odcinek się zrobił bardzo prywatny, ale dobrze, bo taki ma być. No i owocem tego był również było moje za- zaproszenie mnie w roku dwa tysiące czternastym do zaśpiewania chórków na płycie Danuty Balcer. Ta pani wygrała program Szansa na sukces i wydała, wydawała wtedy drugą płytę swoją, był rok dwa tysiące czternasty. Gdy cyganie nam zagrają. Rzeczywiście to był, to była taka, taki, w takim cygańskim właśnie klimacie płyta utrzymana. No i Janek do mnie zadzwonił i mówi tak, że zaprosi mnie do studia, bo potrzebuje chórki. Więc ja nagrałem te chórki i zostało to <clears throat> wydane na płycie. E, Płytę wydała firma Kwart Music Polska, czyli, czyli to jest wytwórnia, która no, współpracuje z Jankiem, albo to jest ich nawet własna wytwórnia, nie, nie pytałem go nigdy o to. I zostało to na płycie i parę utworów jest również na YouTubie, można odsłuchać, zapraszam. Więc Danuta Balcer i Marcin Zając, jakiś tam tytuł, prawda, utworu. Natomiast, natomiast pierwsze zetknięcie to też było właśnie za sprawą Danuty Balcer, ponieważ pamiętam pierwsze w ogóle takie moje zetknięcie, może nie ze studiem, ale, ale gdzie mogłem pomóc, powiedzmy, przy realizacji, to był, to był teledysk do, do piosenki Twoje oczy kochane. Pamiętam, że kręciliśmy to w takiej cukierni przy ulicy Grodzkiej czterdzieści pięć w Krakowie. Polecam, ciastka mają superowe. No i siedzieliśmy tam chyba do, do czwartej rano, zanim żeśmy to wszystko skończyli.
No i rzeczywiście powstał teledysk, który potem na YouTubie się pojawił. No i później była ta, później była ta płyta. W dwa tysiące piętnastym roku Janek napisał taki hymn dla klubu, dla klubu sportowego K S Bronowianka. I tam była ciekawa rzecz, dlatego że o ile autorem muzyki był Janek, to słowa napisał Sławek Wierzcholski, lider Nocnej Zmiany Bluesa. I ja też tam właśnie w chórkach tą, tą Bronowiankę tam zaśpiewałem. No i, no i po prostu tak to trwa do dzisiaj. E, natomiast <clears throat> cofając się wstecz, debiutancki album grupy Wawele ukazał się w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym, e, w październiku siedemdziesiątego czwartego roku. E, płytę zatytułowano Niebieskie Dni. Numer katalogowy S X L tysiąc sto osiemdziesiąt dziewięć. No i tutaj świadectwo tego, że miałem kontakt z Jankiem, bo tutaj jest dedykacja dla Marcina Zająca, muzyczne pozdrowienia wraz z piosenkami z tej płyty. Jan Wojdak, drugiego grudnia dwa tysiące dziesiątego, Kraków. To było właśnie to nasze pierwsze spotkanie. Natomiast jeszcze wspomnę jedną rzecz. <coughs> Dlatego, że ważnym elementem też naszej znajomości było, em, kiedyś Janek do mnie znowu zadzwonił i była sytuacja tego typu, że mówi tak: słuchaj, ja mam takiego kolegę dziennikarza w Radiu Kraków, może byś mu udzielił wywiadu na temat płyt winylowych. Yy, zgodziłem się oczywiście. Yy, audycja nazywała się Pejzaże Regionalne, odbyła się szesnastego stycznia dwa tysiące jedenastego roku, gdzie zostałem rzeczywiście zaproszony do studia Radia Kraków i udzieliłem tam wywiadu. Mam ten wywiad w swoim archiwum, mam również zgodę Radia Kraków na publikację tego, więc podejrzewam, że niedługo opublikuję. Wawele, Niebieskie Dni. E, moi drodzy, tutaj pierwsze em, kompozycje Janka, takie kultowe. Mamy tutaj e, trzy utwory, które w ogóle e, stanowiły pierwszą sesję nagraniową zespołu. Ballada o trzech kotach, e, Mleczarz i Kup mi księżyc. To te trzy utwory zostały zarejestrowane na ulicy Myśliwieckiej w studiu radiowej Trójki. Natomiast z tej płyty największe przeboje moim zdaniem Za różami, za słowami, no i oczywiście Żółte plaże, kultowy już dzisiaj numer, no i z mniej znanych, a świetnych Tobie światło przywrócę. Pierwsza płyta, siedemdziesiąty czwarty rok, Czerwona Muza. Ten naciek tutaj taki to jest nieumiejętne mycie myjką Knosti. Nie myjcie myjką Knosti, bo tak się dzieje z polskimi labelami. To jest właśnie efekt farbowania. E, natomiast ta płyta już miała, odniosła wielki sukces. Pojawiły się pierwsze przeboje zespołu. Natomiast w listopadzie tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku Wawele wydają drugi swój album zatytułowany Daj mi dzień. Generalnie rzecz biorąc, Daj mi dzień to płyta już nie tak przebojowa jak debiut. Tutaj również pozdrawiam, Jan Wojdak, drugiego grudnia dwa tysiące dziesiątego. Tutaj również taki mały autograf. No i tutaj mamy co? Z kultowych utworów Kacarabę. Kacaraba mamy, mamy z mniej znanych Byle tylko mieć. No i dla mnie Trochę wiatru, też mniej znany, ale bardzo fajny kawałek. Bardzo przepiękny utwór Sady o świtaniu i W liściach snu. Piękna ballada, klasyczne Przyjedź tu, grając, grają, którzy grają Wawele to do dzisiejszego dnia na koncertach i nieznana, znaczy ba, mniej znana piosenka, ale też bardzo ładna, e, Tamta noc, która zamyka tę płytę. Tym razem niebieski label, numer katalogowy S X L, e, S X tysiąc czterysta pięćdziesiąt siedem. Proszę bardzo. Natomiast na kolejny album zespołu trzeba było czekać do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego, kiedy to um, le, um, uległa zmianie nazwa zespołu. Od tej pory zespół się nazywał Jan Wojdak i Wawele. Ale w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym wydają trzecią płytę, Zostań z nami melodio. I ta płyta jest najbardziej przebojowym po prostu albumem w dyskografii zespołu. Dlatego, że mamy tutaj takie utwory jak Biały Latawiec, Nie szkoda róż, Nie szkoda róż. Yy, nie, nie ruszaj. Filipku. Yy, Twoje oczy będę śnić. Czy tytułowy Zostań z nami Melodio?
Proszę, mamy telefon.
No, ale nie ciągnij kabla.
Proszę, mamy telefon.
Zaraz, zaraz ci dam. Ehm, także tutaj mam, no i jeszcze mamy świetny kawałek, Umówimy się z Wisłą nad Wisłą. Wydanie Pronit S X tysiąc osiemset sześćdziesiąt. Natomiast w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym ukazuje się czwarty i ostatni album Waweli Na strunach gitary. Czwarty i ostatni, mówię, w wersji winylowej. I tutaj kolejna dedykacja dla zespołu Kokon Band i Marcina Zająca, aby zawsze śpiewał jak z nut. Jan Wojdak, Kraków, drugiego grudnia dwa tysiące dziesiątego, czyli jednego dnia te płyty zostały podpisane.
To widzę, to widzę.
Filipku, proszę.
To widzę.
Tu mamy tył okładki.
To widzę na telefonie.
E, no wiem, wiem.
To wideo.
No.
To widzę.
Tutaj mamy, moi drodzy, ja przepraszam bardzo, ale tutaj mamy takie utwory jak Dobrej Drogi Miła, Tylko Ty w marzeniach, Przywiozę Ci w miłość, Jutro bal, Na strunach gitary, czy Dom, który czeka. Moim zdaniem najlepsza płyta. P L P zero zero czterdzieści cztery, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty.
To widzę.